Witam was wszystkich serdecznie. Dzisiaj jest bardzo ważny dzień. Mianowicie, może wiecie, może nie, dzisiaj jest wtorek.
Generator frajdy.
Czas na zabawę. Temat dzisiejszego odcinka: umyj się. Zaraz będą bąbelki, ale najpierw przygotować się musimy. Tak, zamrożony shower cap z piękną zamrożoną sceną. Otwórzmy. Wow. Najskrytsze marzenie każdego dziecka spełnia się w tej chwili. O, już nie muszę się martwić, że będę miał mokre włosy. Nie będę musiał się martwić, że sobie włosy umyję. Teraz mogę iść y, pod prysznic i patrzeć na swoich ulubionych bohaterów pod prysznicem. A nie, czekaj, nie mogę, bo mam na głowie. Trzymać z dala od ognia. To zdejmę może, bo, bo jeszcze popsuję. Włoski będą suche, ale jeszcze żeby wocz, woczka nie szczypało. Mamy tutaj Rduancet, Rduancet, su, swim, swim, goggles. Ear rules included. A załóżmy. Wiecie, miałem kiedyś marzenia. Jednym z nich było nie być pośmiewiskiem internetu. Ale wiecie, nie po to się tutaj wszyscy zebraliśmy. Obiecałem bąbelki, są bąbelki, będą bąbelki. Witajcie w świecie żongluj, żongluj bąbelki. Niekończąca się bąbelkowa zabawa dla wszystkich. Nie mogę się doczekać. Serio, nie mogę się doczekać. Jak to zobaczyłem, stwierdziłem...
Muszę.
Zawsze marzyłem, to zawsze wkurwiałem, jak robiłem bąbelki, że jak je dotknę, to one się rozpierdalają. I tam były jakieś takie triki, na przykład, że zamocz całą rękę yy, płynie do bąbelków i one wtedy nie pęknie. Ale to gówno działało. To było wszystko oszustwo. Teraz, dzięki nauce, możemy robić rzeczy. Ta dziewczynka dotyka bąbelków. To jest kurwa szczęście prawdziwe. Stwórz bąbelka, rzuć nim, złapaj go. Otwórzmy. O. No i co my tu mamy? Mamy miskę dla psa, rękawiczki, ale skun. Twoja ostatnia deska ratunku. Wuwuzela. Z piekła. Co mam tu robić? Nalać mieszanki do miski. Załóż rękawiczki. Tak. <laughs> Nie widzę problemu. To dla was wszystkich pojebanych fetyszystów z Twittera. Mm. Yeah! Jestem gotowy. Okej, trzeba teraz zrobić bańkę. O kurwa! Fajne.
Już się znudziłem. Lecimy dalej. To. Przepraszam. Oto dziecko. Dziecko w jajku firmy Gross, man. Otwórzmy. <laughs> To jest najbliższa rzecz, jaką będę miał kiedykolwiek do dziecka. Hmm. Jajko jest z dość mocnego plastiku. O, uff, uff, uff. Okej. Nie mam zbyt dużego doświadczenia z dziećmi, ale chyba nie tak się zachowują. O, o, upadło na głowę. W przyszłości będzie youtuberem. Dobra, i tu mamy to on sobie może... Motherfuck. Śpij, dziecinko. Piękne, wzruszyłem się. Jak się... Zajm zajmijmy się tym dzieckiem. Ja mam teraz takie tacierzyńskie instynkty się w nie obudziły. W inkubatorze, wcześniaczek. <laughs> Nie włożę tego do filmu <laughs> chyba, kurwa. Nasze, nasze dziecko powinno nauczyć się alfabetu. A jaki jest lepszy sposób na naukę alfabetu niż książeczka kupiona w Chińczyku? Kreskówkowy alfabet. Let's go! Oto A. A. Możemy pokolorować. Super. Jaka literka jest po A? Oczywiście. D. Jak debil. Co jest po E? D. E, ty kurwa. F B I. <laughs> Co tu się stało? E, analiza, okej, akademicka, więc oto F. F jest spółgłoską, yy, F jest spółgłoską yy, wargowo-zębowa, szóstą literą alfabetu. Ma jebane, bia- ma białe buciki. Co dalej? G jest, o, G. Wyglądasz dzisiaj inaczej. H, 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 H. Śmieje się litera H, siejąc zniszczenie w pobliskiej wiosce. I krzyczy litera I. Jej życie jest bezcelowe. Nie prosiłaby zostać stworzona. J. Wiecie, J. Z zajebistymi nakolannikami. I ogromną głową. Typowe dla J. K. K is talking shit. L i M poznali się w internecie. L bardzo cieszy się, że widzi M. O jest typem ziemniaka. Ma w nosie diodę R G B. P jest rudy i nie lubi czarnych. Q jest w drodze do szpitala. Umówił się na spotkanie ze swoim onkologiem. Pod osłoną nocy T powraca na miejsce zbrodni. Pozbyć się krwi to trudne zadanie.
Z w wieku trzydziestu lat postanowił odkryć siebie. Jego nowe hobby to asfiksja autoerotyczna. Koniec z edukacją, czas na zabawę. Oto super spinner. Kosztował złotówkę i był z takimi cukierkami. Mmm, delicje. Sobie zjem. Proszek zbity, kurwa, z, z cukrem jeba najtańszym. To sobie nakręćmy. Marcel, patrz. Marcel go nazywam ładnie. I tak już ma spierdolone życie, nie powinno mu przeszkadzać. Uwaga. Kur... Zobacz, Marcel. Wrócili po ciebie. Dobra, fajnie, pobawiliśmy się. Ale Marcelek, co Marcelek, co mówisz? Co mówisz, Marcelek? Co? Nie. Co? Gówno słyszę, nie żyjesz. Marcelek mówi, że nie, nie bawią go takie rzeczy. Bączek to jest dla dziecka jebanego, śmierdzącego gównia. On jest dorosły. On ma teraz trzynaście lat. Ma nowe hobby. On teraz, on teraz lubi w C S-ika sobie. W C S-ika lubisz, Marcelek? No, to ja ci powiem. Mam dla ciebie kosę. Fajna kosa, Marcelek, fajna zoba. Twoje zoba shiny, świeci, unusual kosa. Nie grałem nigdy w C S a, wybaczcie. Marcelek, kurwa, ty to tam byś, kurwa, kupił za... Ty tam, kurwa, kupisz za dziesięć euro kosę i ona jeszcze jest nieprawdziwa. A ja ci tutaj za dwa złote, Marcelek, taką ci, kurwa, kosę kupiłem. Zoba. I możesz robić nią triki wszystkie jak w C S-iku, zobacz. Zobacz, Marcel. Czekaj, patrz. Czekaj. Wszystkie triki jak, jak w C S-iku. Nowa seria Crossing the Line of Fire. Super grafika. Matt z Best Friendsów i jakaś pani. Ona trzyma nóż w, w ustach. Mnie to stresuje strasznie. Jakby na przykład jakby jej się wyślizgnął, albo ktoś by jej złapał ten nóż i wyciągnął. Co ja pocięła sobie. Masz. To dla ciebie ode mnie. Chodź, Marcelek, chodź. Motherfucker. To były specjalna edycja Zabawek z Chińczyka z okazji wtorku. Pozdrawiam. Mam nadzieję, że się bawiliście w ten normal, całkiem normalny dzień zupełnie tak dobrze jak ja sami w pokoju.
Na ziemię, na ziemię, na ziemię! Na ziemię, na ziemię, okej. Okej, okej.
Znajdzie cię.
Nie znajdzie.
Jak tu wszedłeś?
Co nagrywałeś?
Zabawki z Chińczyka.
Oczywiście. Zegarek, zegarek.
Już masz, masz. Jak otworzyłeś drzwi. Jak stąd wyjść.
Okej. Do oporu.